Dlaczego żonkil? Podoba mi się ten pomysł, żeby żonkil był symbolem powstania w getcie warszawskim. Czy on się kojarzy z Markiem Edelmanem? No, może się z nim kojarzyć. Dla mnie to skojarzenie jest skojarzeniem z żółtym kwiatem, bo żółte kwiaty tak się utarło, że ludzie w, ostatnim, w ostatnich latach zaczęli uważać, że żółte kwiaty są czymś, co Marek Edelman lubi. I kiedy chcieli mu sprawić przyjemność, przynosili mu żółte kwiaty. Skąd to się wzięło? Otóż początek tej historii znowu zaczyna się w książce Hanny Krall Zdążyć przed Panem Bogiem. Tam opisała autorka, że napisała autorka, że Markowi Edelmanowi dziewiętnastego kwietnia co roku przysyła ktoś nieznajomy, Marek Edelman uważał, że to kobieta, bukiet żółtych kwiatów. I że ten bukiet trafia do niego zawsze, bez względu na to, w jakim miejscu się znajduje. Czy jest w Warszawie, czy w Łodzi, czy jest w Poznaniu, czy w Paryżu, dostaje żółty, bukiet żółtych kwiatów. To bardzo ładna historia i wszystkim się bardzo podobała. I kiedy rocznica powstania w getcie stała się wydarzeniem publicznym w roku osiemdziesiątym trzecim, ponieważ została, została przez władze zablokowana możliwość urządzenia obchodów społecznych, obywatelskich, to wtedy te żółte bukiety zaczęły przychodzić masowo niemalże. Już przychodził nie jeden, tylko po kilka. I w kolejnych latach zawsze były te żółte kwiaty. Bukiet od nieznajomej można było rozpoznać. Ja nie wiem, na czym to polega, ale on się zawsze odróżniał od tych innych y, żółtych bukietów. No i z żalem muszę powiedzieć, że parę lat temu, jeszcze przed śmiercią Marka Edelmana, przestał przychodzić. Jak on mówił z żalem, pewnie już jej nie ma, pewnie odeszła. Więc może to jest taki też hołd, hołd dla autorki, czy też znak pamięci dla autorki tych, tego żółtego bukietu, bo ona jest też autorką w jakimś sensie tego dzisiaj, tego dzisiejszego żonkila. Ponieważ, jak mówię, każdy, kto chciał coś Markowi przynieść albo kwiaty, uważał, że jemu będzie przyjemniej, jeżeli one będą żółte.
Obchody rocznicy powstania w getcie, w czterdziestą rocznicę, skończyły się wielką awanturą, rozpędzaniem przez policję oraz uwięzieniem Janusza Onyszkiewicza. Marek Edelman był w areszcie domowym w Łodzi. To tak bardzo nam wszystkim się ta niepokorność się tak wszystkim spodobała, że w rocznicę, w czterdziestą piątą rocznicę w osiemdziesiątym ósmym roku urządziliśmy ogromne, niezależne obchody powstania w getcie warszawskim. Na te obchody zjechała się prawie cała Polska. Marek Edelman zawsze mówił, <clears throat> że to była po prostu wyraz protestu wobec władzy i że to była demonstracja antyrządowa. Ale tak się stało. I wtedy także ludzie zaczęli przychodzić, już wtedy zaczęli ludzie przychodzić z różnymi żółtymi kwiatami. Jak przychodzimy na cmentarz, przynosimy kwiaty, przynosimy znicze. I jakoś każdemu się wydawało, że kiedy się idzie pod pomnik bohaterów getta, też trzeba przynieść jakiś kwiat. I te kwiaty były przynoszone. A także ja obserwowałam to przez lata, że ludzie, którzy chcieli towarzyszyć dziewiętnastego kwietnia Markowi, przychodzili z, czasami z całymi naręczami żółtych kwiatów. Najczęściej to były właśnie żonkile albo tulipany. Wtykali mu te kwiaty, on je potem musiał położyć w tych różnych miejscach na trasie, którą przechodziliśmy. Dlatego wydaje mi się, że żonkil ma w sobie ten bardzo dobry, nosi w sobie, jest, dlatego sądzę, że żonkil jest dobrym symbolem, bo on pokazuje bardzo wiele ważnych rzeczy. On z jednej strony kojarzy się jakoś z Markiem Edelmanem, przez to, że to była, był taki rodzaj mm, złożenia mu wyrazów uznania. Ale z drugiej strony jest wyrazem takiej społecznej, aktywny, obywatelskiej aktywności, uczestnictwa w wydarzeniu, które jest ważne i które jest częścią historii Polski. I myślę, że zakładając taki, przypinając sobie taki żonkil dziewiętnastego kwietnia, mówimy o to, uczestniczymy w wydarzeniu, świętujemy wydarzenie, które dało początek myślę, ruchom społecznym, które dało początek naszemu myśleniu o prawach człowieka, o ludzkiej godności. I chcielibyśmy, żeby symbolem właśnie tych wartości było powstanie w warszawskim getcie.